Siema przyjacielu, jeszcze kilka miesięcy, kilka tygodni temu wielu panikowało, że Palworld przejmie w ogóle całą pałeczkę na Steamie, że to jest gigantyczne zagrożenie dla CS-a. Ja od początku byłem dużym pesymistą takiego stwierdzenia i mówiłem, że to nie ma sensu, że ludziom się to znudzi i proszę państwa, jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i widzimy sytuację, jaką widzimy. Owszem, Palworld dalej jest wysoko, jak na tak stosunkowo świeżą grę to jest nawet, bym powiedział, bardzo, bardzo wysoko. Ale z drugiej zaś strony, patrząc z perspektywy takiej, że ta gra miała tutaj przejąć pałeczkę, miała tutaj zewolucjonizować wszystko i tak dalej, no to szanujmy się, na chwilę obecną w tej grze jest 500 tysięcy ludzi, czyli prawie że dwa razy mniej niżeli u naszym ukochanym Counter-Strike'u 2. I wszystko wskazuje na to, że ta tendencja jest tylko i wyłącznie tendencją spadkową, że raczej tutaj nie widzimy zbytnio jakiejś tendencji nagle to wzrostowych, w związku z czym możemy pokusić się o stwierdzenie, że Palworld gdzieś tam jako tako umiera. Czy się z tego cieszę? Absolutnie nie widzę powodu, czemu miałem się z tego cieszyć, bo czemu mam źle życzyć jakiejś grze, jeżeli jeszcze nawet w nią nie zagrałem i nie mam jakichś zatargów z twórcami, broń Boże. W związku z czym jakby news dla mnie totalnie neutralny. Chciałem wam tylko pokazać, żeby też była taka jakby wiedza na przyszłość, że często pokazują się tytuły, tak jak właśnie Palworld, to nawet nie są jakieś turbo AAA, to nie są jakoś turbo niesamowicie wyczekiwane i tak dalej, i tak dalej. I po prostu mają taki jednorazowy pik, takie jednorazowe miejsce, gdzie dużo ludzi nagle stwierdzi, a muszę to zobaczyć, muszę to ogarnąć i tak dalej, i tak dalej, ale no jednak czas to weryfikuje i widzimy, w jaki sposób to wygląda. Tak jak już to mówiłem wcześniej, inaczej by to trochę wszystko wyglądało, jeżeli Palworld miałby faktycznie swój warsztat, jeżeli faktycznie Palworld miałby swój też chociażby rynek. Wtedy byłoby troszkę inaczej, na chwilę obecną dalej takiego palworldowego rynku, jak to możemy sobie zaraz zobaczyć, nie widzimy, w związku z czym też jestem o to stosunkowo spokojny. Ej stój, te noże w CS 2 nie wyglądają tak źle, nie? Ale oczywiście ten wygląda dużo, dużo, dużo lepiej. Mam na to jeden sposób. Zapraszam Cię na Hellcase, gdzie znajdziesz wiele skrzynek, przykładowo taka zadyszka, a z niej taka emeczka za 15 dolarów. Oprócz skrzynek mamy również kontrakty, tu wrzuciłem 121 dolarów i wyciągam 105, ale kosa, ja jestem z niej nawet zadowolony. Case Battle. I let's go z bitwy na 4 graczy zgarniam z taką AWP. Jeżeli masz 18 lat i chęci, klikasz sobie uzupełnij, następnie wpisujesz kodzik fijako, który daje Ci na start oczywiście 70 centów oraz 10% do depozytu, więc według mnie warto. Zapraszam, link w opisie. Jeżeli by tutaj ten rynek był, wtedy faktycznie jest jakiś potencjał, że te przedmioty byłyby gdzieś tam bardziej trzymające ludzi, że to był taki trochę magnes na zatrzymanie tych graczy i wtedy faktycznie można by w jakiś sposób tak spekulować. Na chwilę obecną, z tego co widzę, tendencje spadkowe zawsze mogą być też zawrócone, chociażby przez jakiś update, czy przez jakiś nagle to, że jacyś streamerzy nagle za nią zaczną w tą grę grać, bo na przykład dostaną kasę czy coś takiego. Także tak to może wyglądać. Możemy zobaczyć, że na chwilę obecną jest to i tak trzecia najpopularniejsza gra na Steamie, co myślę, że jest no nie byle jakim wynikiem i nie byle czym. W związku z czym faktycznie gdzieś tam dalej ludzie w nią pykają, dalej w nią grają, aczkolwiek też myślę, że nie ma większego potencjału na to, że ten pik w jakiś sposób zostanie przebity i 2 miliony 100 tysięcy ludzi to jest nie byle jaki wynik, ale myślę, że taki, który zaprze się w tym rekordzie na dość długo i raczej przejmie przez Palworlda. Nie widzę jakichś większych wskazówek, by został on jakoś to właśnie pobijany. Jeżeli chodzi o Counter-Strike'a, możemy zobaczyć, że po nowym update'cie gdzieś tam tendencja wzrostowa, na chwilę obecną oscylujemy w okolicach miliona, nie w okolicach 900 tysięcy, więc wszystko fajnie, wszystko pozytywnie i Palworld gdzieś tam sobie schodzi na dalszy plan. Tak się to na chwilę obecną prezentuje, zobaczymy, jak to jeszcze będzie wyglądało, biorąc pod uwagę, że obecnie możemy zobaczyć tutaj Duże, duże spadki, no to tak jak to już mówiłem wcześniej, zawsze jest szansa na zawrócenie tego, ale jakoś tak szczerze średnio widzę na to jakiś większy potencjał. Także co, mam nadzieję, że już tutaj przy kolejnej takiej sytuacji, przy kolejnej takowej grze, która nagle gdzieś tam stanie się turbo popularna, w którą ludzie nagle nie wiadomo z jakich przyczyn zaczną turbo grać, no to już nie będziecie tak panikować, że mówić, że to już w ogóle prześcignie CS-a, że jejku, to już koniec marketu i tak dalej. Take it easy, guys. Naprawdę, tak jak pokazał Palworld, będzie jeszcze więcej takowych tytułów, sytuacje będą bardzo, bardzo podobne i naprawdę na spokojnie.